Bardzo emocjonujący mecz, e, kluczowy przechwyt, to praktycznie e, jakby zamknąłeś ten mecz tym przechwytem. Cały mecz praktycznie na boisku spędziłeś. E, Wiadomo, mamy teraz braki trochę mm, podkoszowych. E, Dużo zdobytych punktów, nie wiem, jak, jak, jak w twoim odczuciu to wszystko wyglądało?
No generalnie mieliśmy trochę czasu, żeby się przygotować, bo Krystian wypadł trochę wcześniej, później niestety kontuzja spotkała Adasia. Yy, No nic, y, sytuacja kadrowa jest jaka jest, ale y, jesteśmy na tyle doświadczonymi zawodnikami, że staramy się jakoś łatać te dziury i y, póki co wychodzi to nieźle, tak? Wygraliśmy mecz. Ostatnia akcja, fajnie, że się udało y, zrobić przechwyt, wybić tą piłkę czysto, nie, nie z faulem. I mówię, no, wygrana cieszy z takim przeciwnikiem z czuba tabeli.
Mhm. Nie, to jest na pewno też swoje drobi, zrobił doping kibiców, bo nie wiem, czy ta hala w tym sezonie była aż tak głośna. E, Dla was, dla zawodników to też jakby było czuć ten doping aż tak mocno?
No jak najbardziej. Myślę, że przyzwyczailiśmy swoich kibiców w ostatnim czasie do tego, że jest widowisko trochę jak w teatrze.
Mhm.
No, te wyniki były dosyć, y, dosyć duże, z dużą przewagą. Te mecze nie były emocjonujące, natomiast dzisiaj przyjechał trzeci zespół ligi. Y, Wiedzieliśmy, że postawi twarde warunki, ponieważ oni też walczą o najwyższe cele y, co roku i, i mówię, bardzo cieszy mnie to, że kibice się włączyli, mówię, mieli trochę emocji, trochę z naszej strony i, i fajnie, fajnie się gra w takiej atmosferze.
Okej, gratulacje.
I możemy podziękować.
Gratuluję wygranej, gratuluję świetnego występu.
Dzięki, dzięki i zapraszamy kibiców na następne mecze.
Oby tak dalej.
Wspierajcie nas. Dzięki śliczne.